Jestem mać. Szawar będzie skakał, patrz. Witam was w Ultimate Chicken Horse, w grze, gdzie ty wraz ze znajomymi, albo w moim przypadku w samotności z randomami, budujesz tor bólu i cierpienia, w którym któryś z was kończy z biletem w jedną stronę do Choroszczy. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak trzech debili próbuje nie wywołać zbrodni wojennej i nie złamać zasad konwencji genewskiej za pomocą zbudowanych torów. Kurwa, nie te schody, mi się umarł Ultimate Chicken Horse z debilami.
You fucking...
To się źle skończy.
Czekaj, czekaj.
Z czego ja mam jeszcze aparat?
Nie wiem, czemu tego założyłeś, ale okej.
Bo muszę.
Okay. Dobra.
A, ja jestem czarną owcą.
Dobra,
Baranem. No, farma czy dach, farma czy dach.
szczerze, To weźmie 5 game jest, ja pierdolę dwóch game. No i co teraz?
Ziu.
Się chyba dało. No właśnie.
Jeżeli misiur, ja pierdolę.
Misiur ma te zdolności.
Misiur ma te jaja.
O widzisz, ja tego nie mam.
Polej, polej.
To może być mały problem, okej.
Czekaj, czekaj, to trzeba wytimingować to.
Pierdolę, to idę zabić się.
Aż jestem zdolny.
<laughs> Lepiej ode mnie umarłeś, kurwa. To dalej idzie zbrutforcować ogółem.
O.
A, żem się wyjebał. Żebym trochę się w kalkulacji pomyślał, błagam cię.
Jak to przejść?
Misiur. Misiur. Przytrzymaj B.
Misiur, poddaj się.
Wiem.
Misiur, jak można nie wiedzieć, jak sprintować?
Co jest? Ale mnie wyjebał!
O kur...
Dobra, Szawar może mieć mały problem. O kurwa, że...
Send my love to your new lover. Treat her better. We've gotta let.
Na wrażenia 2. Czym ja to dostałem? Jestem kurwa mać. Szawar będzie skakał, patrz.
Okej, okej. Ja to
Jeżeli się nie mylę, testujemy, dobra? Jeżeli się nie mylę, powinny mieć wystarczająco sprinta. Czy mogę jakieś... A pierdolę na ślepo skacę. O kurwa.
Żeś nie zaskoczył.
No, nie doskoczyłem, trochę mi brakowało.
Doprawdyż? Niemożliwe. Ciekawe, czy jestem w stanie się rozpędzić tak ładnie, żeby doskoczyć tam. Kurwa! No. Milimetry. Czy my kurwa budujemy... Are we retard?
Dobry plan.
O, aż mnie wrażenie zniosło. Poczekaj, mi siura wpierdoliło to.
No. Czekaj.
Dobra, to nie da się już przejść, jak to postawisz.
Da się przecież nie wiem, szybko.
Narzekasz.
Histeryzujesz, kurwa. Karny kutas. Szabar, czy ty umiesz poprawnie używać myszki? Dziękuję. Nie zgadzałem się. O kurwa, bomba! Dobra, o co jest?
Postaw, postaw, postaw. Ja zostawię.
Send my love to your new lover. Treat her better.
Dobra, kurwa mać, Szabar! Szabar!
O!
Szabar!
Szabar!
Dostałem w dupę postrzałem.
Nie!
Wszyscy umarli od czego.
O, dobra, Kubik stękuje, dawaj misiur.
Ja tak kurwa moje. Biedron.
No, czy jestem autystą?
Donaldzie Tusk. Co gramy w Letala na modach jeszcze dzisiaj? Nie jestem jednak taki mądry.
Szabar, kurwa.
Worf. Worf.
Szabar, nie. Kurwa! Dobra, pan to... Czy...
O, patrz.
Co jest
No.
Kto weźmie bombę z gejem?
No co to jest za wybór? Dobra, działa.
Weź to tak postaw, żeby jeszcze mi się umiał przejść, dobra?
Szabar tego nie potrafi przejść.
O ty skurwysynie!
Muchy! Kurwa, pszczoły mnie atakują!
Do you know the way? I don't know the way you have. I have too heavy bowler. Czekaj.
Jak to nie dostać? Nie, mi się podobają hitboxy w tej grze czasami, że nawet jak dostałeś damage, że nie dostałeś.
Bo właśnie jest dostosowana do Remote Playa i lagów personal.